Zgromadzenia o zupełnie odmiennych poglądach niż ma pani. Bardzo bym nie chciał, żeby doszło do jakichś sprzeczek.
Pan nie zna moich poglądów, szanowny panie.
Oczywiście, że znam. Od kilku lat już panią znam.
Ja nie znam pańskich, więc pan nie może znać moich. Nie ma pan prawa ograniczać mojej wolności poruszania się, ponieważ nie jestem...
Oczywiście, że znam. Poza tym organizator zgromadzenia nie życzy sobie pani obecności na tym zgromadzeniu, więc
Ja sobie nie życzę tego wszystkiego w Warszawie, proszę pana. I co reaguje pan?
może pani zrobić osobne zgromadzenie przeciwko zgromadzeniu w Warszawie.
Nie mów. Ja jestem na spontanicznym zgromadzeniu w tej chwili i, i, i mam prawo przebywać tutaj, mam prawo przejść tam.
Tutaj nie, tutaj jest zarejestrowane zgromadzenie, nie ma pani tam prawa dojść.
Każde, sto, każde zgromadzenie jest legalne w Polsce, czy zarejestrowane, czy nie.
Oczywiście, oczywiście. Organizator nie życzy sobie pani obecności na swoim zgromadzeniu, więc niestety nie może
Niech się pan pouczy wobec tego, a to mnie mało obchodzi, czego
Dzień dobry, pani Katarzyno.
pani
organizator sobie nie życzy.
Bo organizator sobie nie życzy, to nie możemy przejść.
Ja jestem wolnym człowiekiem, nieposzukiwanym, nie mam odebranych praw obywatelskich.
Dzień dobry, pani Katarzyno.
Mam prawo się poruszać po całym terytorium Rzeczpospolitej. Tak samo jak organizator tej nazistowskiej, wspieranej przez was hecy.
Dobrze. Dobrze pani wie, jak... Dobrze pani wie, jak to wygląda. Proszę panią, pani Katarzyno.
Wiem, że policjant, czyli funkcjonariusz publiczny na moim utrzymaniu, zabrania mi przejść miejscem publicznym.
Ale policjant. Dla pani bezpieczeństwa.
Ja sobie, ja nie życzę sobie ochrony z, z waszej strony.
A jednak my musimy to robić.
Przy was się czuję bardzo zagrożona zawsze, a teraz się czuję jeszcze bardziej. Szczególnie jak taki młody ktoś mi zabrania przejść tam, gdzie ja mam taką wolę.
Proszę pani.
I mam prawo mieć przejście.
My, pierwsza rzecz, to dla pani bezpieczeństwa, my
Jakubowski, nie wycieraj sobie gęby bezpieczeństwem, bo ty nie wiesz, co znaczy bezpieczeństwo.
wiem, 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 naprawdę, naprawdę.
Tak naprawdę. Nie, nie wiesz. Nie wiesz, Jakubowski, co to znaczy bezpieczeństwo.
Pani Katarzyno, daj pani Katarzyno.
A ja nie, ale ja nie, nie jestem ciekawa, co mi pan ma do powiedzenia.
Pierwsza rzecz bezpieczeństwo, a, dru, a, a, dru, a druga rzecz, a, a druga, a,
Ja nie jestem ciekawa tego, co ma mi pan do powiedzenia, bo pan nigdy nic wartościowego nie mówi.
ale się staram.
A to za mało. dziesięć lat starania trochę mało, panie Jakubowski.
Pierwsza rzecz, naprawdę.
Wobec tego proszę mnie przepuścić.
Staram, dla jed, jed, jedna rzecz, jedna rzecz.
Ja jestem grzeczna. Proszę o przepuszczenie mnie. Nie wiem, dlaczego mnie pan...
Dla pani bezpieczeństwa nie.
Ale ja nie potrzebuję starań o moje bezpieczeństwo z pana i ich strony.
Właśnie pani potrzebuje bezpieczeństwa ze strony policji, żeby się nic tu nie stało. To jest jedna rzecz.
Tu się nic nie stanie. Ja chcę stanąć z boku i słyszeć, bo oni mają bardzo słabe nagłośnienie.
Druga rzecz, że organizator ten teren. Dobra, to teraz tak powiem pani, to teraz powiem.
Chciałabym